Często przeceniamy, ile jesteśmy w stanie zrobić w ciągu jednego roku i nie doceniamy tego, ile jesteśmy w stanie zrobić w ciągu dziesięciu lat. Rok temu wypowiedziałem te słowa, zostało dziewięć lat do ostatniego występu, więc w dziewięciu punktach powiem Ci, jak mi minął ten rok, a siódmy może być dla Ciebie zaskakujący. Pierwsza trasa za mną, przelot zrobiony i to była jedna z ważniejszych rzeczy, które wydarzyła się w tamtym roku, żeby móc cały plan zrealizować. Przelot to był pierwszy program, całość jest już dostępna na, na YouTubie i cały ten proces tworzenia organizacji, grania pierwszych występów, początek właśnie w barach ze sceną, w kawiarniach teatralnych, w małych teatrach, to, to jest początek, który bardzo chciałem mieć. Bardzo nie chciałem robić od razu dużych sal, bo wiem, że to wszystko musi się zacząć oddolnie. To nie ma prawa się wydarzyć z wysokiego C, z wysokiej półki, bo to nie będzie prawdziwa droga. Ta droga musi prowadzić dosłownie krok po kroku i, i to jest w tym najbardziej fascynujące. Wiesz, też to, że zacząłem to sam organizować, dogadywać się z salami, spowodowało, spowodowało to, że coraz bardziej rozumiem proces pokazów biletowanych. I to jest coś takiego zupełnie innego. Też kiedy kończyłem te występy, to zobaczyłem, jak bardzo spektakl rozwija się na przestrzeni czasu. I to jest też nie do porównania, i, i to mi też bardzo dużo dało do myślenia, że to jest taka sztuka, która jest właśnie nie do porównania z muzyką, nie do porównania ze stand-upem, to jest sztuka performatywna, która dzieje się tylko tu i teraz na występach. W sensie to nagranie, które, które też jest, z którego jestem ogromnie dumny, jest tylko elementem tej całej układanki i w tym wszystkim to właśnie te doświadczenia na żywo są czymś chyba najbardziej fascynującym. I, i nawet jeśli już wiemy, jak wygląda program, to bycie w tej przestrzeni, jak to się rozwija, jest jedną z ciekawszych rzeczy. Te wszystkie rzeczy, które dzieją się, kiedy, kiedy występuję, kiedy, kiedy w którym momencie życia jestem i jak to wszystko się układa, to mi też dało do, do, do zrozumienia, że magia jest taką, takim rodzajem sztuki, która, która wydarza się tylko tu i teraz. Jakby tego nie można powielić, nie można zrobić tego w jakiś sposób inaczej. Tu chodzi o tą energię, o to wszystko, co się dzieje, o te oczy ludzi, o tą obecność i, i te doświadczanie, bo to jest jakby zupełnie coś innego. I ostatni rok i to, że zagrałem przelot już dla ponad tysiąca osób na żywo w całej Polsce, pokazało mi też, że to jest fantastyczny początek i no, zrobiło mi apetyt na więcej. Drugim ważnym elementem, który wydarzył się na przestrzeni ostatniego roku, była przeprowadzka do Gdańska. I to jest jedna z najlepszych decyzji, które podjąłem, bo tak jak Will Smith napisał w swojej książce, że wybór miejsca do życia jest równie ważny, co wybór partnera życiowego. I to, że mieszkam w Gdańsku, jestem w stanie wyjść na spacer nad morze, pójść do lasu, chłonąć tą, tą przestrzeń i, i cały, cały vibe, to, to to jest wartość, której nie można podrobić. Myślę też, że w ogóle w pracy twórczej taki czas refleksji i czas dla siebie, kiedy w głowie to wszystko się układa, jest jednym z, z najważniejszych, co, co mamy do zrobienia jako artyści. Bo kiedy Taco wypuszcza swój film z motywem Snuj się, to ja mam takie, ja wiem, o czym on mówi. Jakby ja to czuję. Ja, ja wiem, że czasami trzeba po prostu się snuć i być. I, i to, że jestem w, w Trójmieście i to, że mogę wyjść na plażę i słuchać szumu fal, jakkolwiek nie brzmi to podstawowo, to, to to jest jedna z piękniejszych przestrzeni, w których można być. I ta decyzja była jedną z ważniejszych, które, które podjąłem na, na przestrzeni ostatniego roku. Po przelocie czas na Real Magic, czyli mój drugi program, który już teraz testuję. I to jest dla mnie też czymś fascynującym i niesamowitym, że w tamtym roku zrobiłem na ulicy dwieście występów na żywo. W, w wakacje. To, to jest bardzo dużo dla tych, którzy, którzy nie, nie wiedzą. A w tym roku wystartowałem z nowym programem. I to jest też dla mnie coś takiego, hmm, to, to jest duże wyzwanie, bo nowy program to są zupełnie nowe, nowe rzeczy, zupełnie nowe, nowa energia i zupełnie inna filozofia do każdego numeru po kolei. I, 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 i dopiero ja zrobiłem tych występów osiem z nowym programem i to jest też, to, to jest też taka przestrzeń, gdzie na ulicy może się wydarzyć absolutnie wszystko, gdzie ludzie mogą powiedzieć cokolwiek, gdzie nie ma też żadnych zahamowań, a jednocześnie fantastyczne jest to, że na ulicy jestem w stanie tworzyć swoją przestrzeń.
Pod tym kątem, że na ulicy jestem w stanie zatrzymać ludzi i zainteresować ich i pokazać im coś, czego jeszcze nie widzieli. I dla mnie też ten taki powrót na, na ulicę był chyba jednym z kluczowych takich rzeczy do, do rozwoju artystycznego. Bo tak jak dzisiaj występuję na, na evencie, e, jakby to, to jest inna zupełnie specyfika, gdzie wszyscy już czekają na mnie, gdzie jest gala, gdzie wszystko jest elegancko, gdzie mam dograne światło, muzykę, wejście na scenę, zapowiedź, e, wszystko gra tak, żeby te, żeby te wrażenia były top of the top. O tyle to wszystko musi być wcześniej przepracowane i wypracowane. I taka, takie, taki powrót, taki bardzo też pokorny pod tym kątem, żeby, żeby stanąć na tej ulicy i zrobić to, wiesz, to wymaga, jakby nie patrzeć, ogromu odwagi. I ja wiem, jak za, za każdym razem to, to jest przechodzenie tego na nowo, szczególnie na początku, bo robienie pierwszego nowego programu na żywo, na ulicy, gdzie przed chwilą występowałem w telewizji, a teraz staję na ulicy i robię go dla wszystkich, jest czymś takim, nie wiem jak to nazwać, ale no tam może być wiele obaw, że wiesz, mo- moja praca i generalnie to, czym się zajmuję, to jest ciągłe wystawianie się na ocenę. Ciągłe wystawianie się na ocenę po to, żeby dać ludziom to doświadczenie magii. Bo o to tylko w tym chodzi. O to, żeby ludzie mogli doświadczyć czegoś niemożliwego, żeby mogli stanąć i, i mieć takie doświadczenie, którego nie są w stanie opisać słowami. I do timingu przejdę na samym końcu, ale to jest coś, czego nie da się nauczyć nigdzie indziej. I jakby to, że zrobiłem przelot, a teraz już są testy Real Magic, to, to też mi pokazuje, że ta droga jest dobra, pokorna i pełna cierpliwości. Razem z rozwojem Real Magic te wszystkie elementy układanki będą się łączyć i przez siebie przechodzić. I to jest dla mnie też coś fascynującego, że tu nie chodzi już o to, żeby zrobić jeden program czy drugi, tylko żeby zbudować coś więcej. I to jest, to jest coś takiego, jak ja to rozumiem, jak czytanie kolejnych książek sagi, tylko że to się dzieje na oczach, na Twoich oczach, na oczach widzów, na oczach osób, które to doświadczają. Bo jeśli ktoś już przyszedł na przelot, przyjdzie na Real Magic i na kolejne elementy i ten ostatni rok to było też coraz więcej elementów tej układanki, które mają kulminację dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące trzydziestego czwartego roku.
To jest coś niesamowitego i ostatni rok to było bardzo dużo pracy po to, żeby, żeby to wszystko mogło się wydarzyć. To był dopiero rok. Równolegle z wszystkimi rzeczami i planami rozwijamy spółkę Mistrzowie Magii. Ja, Skubi, Aryman, nasz menadżer Łukasz, cały czas tu działamy, cały czas wdrażamy nowe elementy, nowe rzeczy, rozwijamy się w bardzo dobrym i takim zdrowym tempie. I to jest też taka fascynująca przestrzeń, gdzie przyjaciele założyli spółkę, gdzie magicy, którzy, na, którzy zaczęli od pokazów ulicznych, teraz, teraz gdzieś wspólnie występują na, na niesamowitych wydarzeniach. I, i to, co robimy, i to, jak się rozwijamy, i to, co wdrażamy, i jak te wszystkie elementy zaczynają przez siebie przechodzić, też jest dla mnie bardzo takie ciekawe, bo ostatni rok to też była duża praca nad tym. Pod tym kątem, żeby, żeby, żeby wydarzyła się magia, musi wydarzyć się bardzo dużo elementów, których nie widać. I te wszystkie elementy, które nie widać, są robione. I ten ostatni rok to była bardzo duża taka praca niewidzialna. Punkt szósty z dziewięciu. Co się wydarzyło? To Polski Mam Talent. Przeszedłem jeszcze raz do, do Polskiego Mam Talent, żeby, żeby pokazać to, co robię w nieco nowej odsłonie, z inną energią, z inną wrażliwością, z tym, co, co chcę pokazywać ludziom i, i w jaki sposób ich poruszać, żeby stale łamać wszystkie jakieś założenia i, i oczekiwania. To myślę, że, że w byciu artystą jest czymś w ogóle jednym chyba z najważniejszych, żeby budować rzeczy, robić je inaczej, później znowu otwierać, bo mam takie przeczucie, że jedyną słuszną drogą jest własna droga. I też występ, który, który zrobiłem w Mam Talent, jestem też z niego zadowolony. Cały czas też patrzę, co można by było zrobić lepiej. To jest ciągła droga tylko przez analizę i wyciąganie wniosków. To jest, uważam, jedna z niewielu rzeczy, które, które naprawdę daje nam jakąś realną informację zwrotną. Natomiast cały Mam Talent, to przyjęcie, liczba wyświetleń, które tam było już łącznie na, na wszystkich socialach, grubo ponad cztery pięć milionów, no to też mi pokazuje, że, e, że to się ogląda, nie? Że to jest coś takiego, co chcesz oglądać. Więc, y, więc jestem też dobrej myśli z punktem siódmym, a jest nim Amerykański Mam Talent i to, że się nie dostałem. I jestem bardzo wdzięczny Bogu i, i wszystkiemu wokół, że to nie był ten rok. Czuję, że gdybym dostał się do America's Got Talent w tym roku, to nie wykorzystałbym tej szansy aż tak mocno, jak mogę ją wykorzystać w przyszłym roku. To, co przygotowałem teraz, już miałem gotowe, ale to był as w rękawie. Więc teraz czas wyciągnąć tego asa i, i pokazać prawdziwą magię. To jest coś, na co, na co nie mogę się doczekać. To jest coś, co wiem, że się wydarzy. Jestem tego absolutnie pewien, że już wkrótce będziecie mnie oglądać w America's Got Talent. To jest tylko kwestia czasu i to, co mam, to jest... Yy... Czasem mi ciężko tutaj o, ty-, o tym mówić, bo nie chcę nic spoilerować, ale to jest... Yy... To jest magia. Jestem bardzo wdzięczny, że to nie był ten rok. Zbliżając się do końca tego podsumowania roku, wierzę w siebie jak nigdy wcześniej. To, co się wydarzy w przyszłym roku, za dwa, za trzy, za cztery, za pięć, za sześć, siedem, osiem, dziewięć lat, to czasami brakuje mi słów. W sensie jedynie przekleństwa przychodzą mi do głowy. To, co, co chcę nazwać, to, to, co się wydarzy i to, co się zadzieje, to jest coś niesamowitego i mam taką ogromną wiarę w to, jak to wszystko idzie i jak to się buduje na solidnych fundamentach. I wiem, że kiedy wrócę do tego wideo za sześć siedem lat, to będzie wspaniała pamiątka. Tak samo jak już ogromną pamiątką jest wideo z zeszłego roku, kiedy, kiedy jestem w stanie, kiedy byłem w stanie już te plany otworzyć, wypowiedzieć, nazwać, żeby mogły się dziać. Więc wierzę w siebie jak nigdy wcześniej. A ostatnim punktem jest krótkie zdanie. Timing is everything. Nie chodzi o to, żeby być w czymś za wcześnie, nie chodzi o to, żeby być za późno. Chodzi o to, żeby być idealnie. I ten timing w magii jest y, jest kluczowy. Jest w ogóle czymś absolutnie najważniejszym. Jeśli wykonuję jakiś numer, to wiem, że timing to jest klucz. To jest klucz, bo jeśli nie będzie pauzy po zrobieniu czegoś albo przed zrobieniem czegoś, jeśli nie będzie relaksu po chwili napięcia, to, to, to ta magia się nie zadzieje. Magia jest czymś dużo, dużo głębszym niż tylko sztuczka. To jest coś tak nienazwanego i tak głęboko, w sensie to można tylko poczuć. Mam wrażenie, że to jest jedyna słuszna definicja magii, jak ja ją rozumiem, to jest doświadczenie. Że magia to jest doświadczenie i ten timing polega na budowaniu struktury doświadczeń. I, i to jest coś, co mnie pasjonuje, czym, czym się jaram, co mnie kręci przeogromnie i, i czuję, że ten rok, który się wydarzył, to był dobry timing. Wiesz, nic nie pospieszać, nic na gwałt. Jeśli, jeśli mam gdzieś biec, to nie jest dobry, to nie jest dobry ruch. W sensie lepiej iść spokojnie i wszystko dochodzić. Porozglądać się na boki i iść dalej. Więc ten timing, to wszystko, co się zadziało w ostatnim roku, jest czymś yy, przefantastycznym. Jest to dopiero pierwszy rok i znowu, jeśli chciałbym wykonać dziesięć lat w jeden rok, to byłoby nie do zrobienia. Natomiast przez to, że, że ja wiem, gdzie będę za dziesięć lat i, i tu, gdzie jestem teraz po roku, to jest, to jest póki co plan zrealizowany niesamowicie dobrze. I mam takie przeczucie, że ten przyszły rok i kiedy za rok nagram, nagram kolejny film, że zostało mi osiem lat do ostatniego występu, to, to już będę w zupełnie innym miejscu. Jestem bardzo ciekaw, gdzie będę w przyszłym roku i jestem pewien, że ta droga, która się właśnie odbywa, będzie niezwykła, będzie fascynująca i pełna doświadczeń, magii i zaufania do siebie.